Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na szturmie. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Kto na szturmie gra w wojnie, ten spędza noc upojnie. Albo wręcz odwrotnie. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Zostało mi 6 ataków. Raz, dwa, trzy, cztery i 5 przeciwników, więc za dużego wyboru nie ma, ale trzeba ich pocisnąć. Ach, i teraz pomyślmy, od kogo by tu zacząć, bo to są ciężkie postacie. Może nie wszyscy, bo ci nie wyglądają na ciężkich, ale już cała reszta tak. <laughs> Co by tutaj dać? Zastanawiam ja się. Zacznijmy od tego jegomościa. Bałem się, że za dużego wyniku to ja tu w ogóle nie zrobię dzisiaj przy takich panach, tudzież paniach. Co my tu mamy? Na początek trzeba na pewno go neutralizować, czyli dać Sabinę. I to jest pewnik 1. Dane o wrogu. Zastanawiam się, czy nie dać drugiej Sabiny albo zielonego wariata. Bo on też neutralizuje. Kto tam jeszcze neutralizuje? A poczekajcie, zobaczmy, co tu jeszcze jest. Dane o wrogu. Jakiego ma niebieskiego? Super. Damy czerwonego, bo on będzie nam odbijał śledzia w razie jakby śledź odpalił. Gotowe. Dane o wrogu. Neutralizator, neutralizator. Przydałoby mi się dać jakieś pieprznięcie. Ale może w takim razie spróbujmy to zrobić. Tak jakoś. I jeszcze jeden czerwony by mi się przydał. I teraz się zastanawiam, czy tu dać... No właśnie. Czy czerwony, czy coś innego. Tymi dwoma nie pojadę, więc potrzebny mi jest jakiś trzeci, który ewentualnie dobije mi dziada. Co to za trzeci może być? Najlepiej czerwony też, jak się odpalą, to żeby się wszystkie odpaliły. Albo Kagan, albo Azlar. Weźmy Azlara sobie. No okej, jak podejdzie czerwony, to jesteśmy w domu. Jak nie podejdzie czerwony, to jesteśmy w dupie. Innej możliwości nie ma. Zobaczymy, co tu się nam wydarzy. No walczmy.
Na razie jeszcze nie komentuję tego, co widzę, bo nie wiem, jak do tego tematu podejść. Tu jeszcze nic nie jest pewne, albo też pewne, niepewne. Co ja tu mogę? Tu ten świr się nam zaraz odpali. Jakby tu wszedł czerwony, byłoby dobrze, ale to jest jeszcze... O! No proszę. Piękna sprawa. Mamy to. Mamy to, moi mili. I teraz tak. Wywalmy lewą stronę. Dajmy wzmocnienie. Dajmy tak i dajmy tak. I zobaczmy, co tu się wydarzy. Lewej strony powinno już nie być. Dokładnie tak. Tu dajmy dobre jaranko na prawo. Tu pociągnijmy jeszcze tym. No, widzicie, jak wejdą klocki, to jesteśmy w domu. Wprawdzie tu jeszcze wejdzie pani leczonka. Albo wejdzie, albo nie wejdzie. Nie wejdzie pani leczonka nawet. A wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym dał pingwinowi odpalić. Niech chłop ma. Niech ma coś z życia. No i właśnie. O to mi chodziło. Dziękujemy, dobranoc. No dobra, pierwszy Farcikowski poszedł, no ale był dobry skład, więc tutaj jakoś dało radę. Ale <laughs> to jeszcze nie jest koniec tej historii. Właściwie to nawet bym powiedział, że to jest dopiero jej początek. Bo tu mamy inną panią, która nam lubi mieszać. A tak. Będzie podobna sytuacja, ale tu zrobimy inaczej. Chciałbym na pewno dać Lokiego. Co robi ten świr? Kuhu. 450 obrażeń celowi, grubo. I kolejno po wszystkich trafionych. Uhuhuhuhu. Nie widzę siebie tutaj. Przydałaby mi się tutaj kara, która by na siebie to ściągnęła. Chociaż jak on przechodzi kolejno, to jestem ciekawy, czy się zatrzyma na samej karze. Wątpię. No ale dobra, może przynajmniej kara ściągnie Alfrikę. Tak i tak. Gotowe, dane o wrogu. Nie, tu jeszcze zrobimy inaczej. Tu jeszcze zrobimy tak. I zrobimy tak. Zobaczymy, czy to nam coś tutaj pomoże w tej walce, czy też raczej niekoniecznie. Już nie byłem pewny, czy mi się nagrywa. Ani zielonego, ani niebieskiego, a żółtego jak cię mogę. Co tu ruszyć? Mogę tu ruszyć tak, mogę tu ruszyć tak. Aha, tutaj ruszymy, to będziemy mieli 6 żółtych przynajmniej. I może wyciągniemy Alfrikę. I to jest niezła informacja. No zobaczmy. Czy to jest to? To jeszcze jest nie koniec tej całej historii, ponieważ doskonale wiemy, że pani z lewej strony to może wszystko nam tutaj zmienić jeszcze. No właśnie, ten już wariat odpalił. Zróbmy to tak. Nic nam to nie daje kompletnie tutaj wszystko. Ten już odpala, więc my go żółtym też troszkę jeszcze, ale nie, oczywiście nic mu nie zrobimy. Kara powstrzymała, więc super. Aha, tu mamy prowokację, więc też dupa. No dobra, spróbujmy z zielonym. Spróbujmy tak. I co tu się zrobi za chwilę? Ajajajajajaj. Kolory mi nie lecą w ogóle. Muszę zrobić tak. Aha, kara już się wyłączyła. Świetnie po prostu. No i oczywiście Alfrika stanęła, to jest standard. Ja nawet nie mogę odpalić jej, bo jest ten skurczysyn tutaj, który mi się co chwilę włącza. Jeszcze będzie 3 tury prowokował nas. Więc ja muszę na siebie ściągnąć ten atak. Minionków milion. To jest jakaś będzie porażka po prostu nad porażki. Bo tu ja nic innego nie widzę. Tu po prostu kolory mi nie idą i tyle, no. Co mam powiedzieć? Nie zabijaj mi go tam, dobrze. Tu Alfruczka mi odpali. Ale może niech odpala? Niech odpali mi tutaj, zobaczymy, czy to nam coś da. Ja się nawet nie mam jak dobrać do tej cholernej... No właśnie. Nie mam jak się dobrać do tej cholernej babci Mróz, bo to ona jest tutaj dla mnie kluczowa. A mi leci jakiś durny fiolet, którego kompletnie nie chcę. To jest bez sensu wszystko. No i tego też nie zabiło. Chryste panie, co tu się dzieje? Mojego niebieskiego już nie ma. No chociaż zabij mi tą Alfrikę, dobrze.
No ale co dalej? Ja wam powiem, co dalej będzie. I to jest to pytanie, które się rodzi. Czy uciekać, czy czekać, aż załaduje menda? I ja nie mam odpowiedzi na to pytanie. Zaryzykuję. Mam trochę minionków, liczę, że one będą osłabiały tą pannę tulipannę. Niestety nie mam niebieskiego, co jest niedobrą informacją w tej sytuacji. Ha, nie mam też minionków. I teraz tak, czy babula nam wszystkich postawi, czy nam nie postawi? Przekonamy się o tym już za chwilę, w następnym odcinku. No postawiła, no jakby mogła nie stawiać, jak stawia, no. Przecież to jest cała babula, no. Cała babula. Wywalimy przynajmniej tutaj trochę. Wywalimy tu. Specjalnie nie ładuję trzech w nią. Trzech w nią nie ładuję. Poczekajcie. Jak to zrobić? Może tak, zróbmy na początek tak. Może tą oślepmy, to może nie trafi. I może tą załatwmy, to może nie trafi. Dobra, zobaczmy dalej. Tu się znowu naładowaliśmy na to, liczę. Oczywiście oślepienie nie weszło. Ach, odporność na oślepienie. No tak, nie sprawdziłem tego wcześniej, mój błąd. Dobrze mnie tam siepią. No ale tu już zaczyna to wyglądać lepiej. Warto było zaryzykować z babulą. Chociaż wszystkie znaki na niebie i ziemi mówiły, że powinienem uciekać, gdzie pieprz rośnie, po prostu. Ale słuchajcie, jak się drugą taką postać uda rozwalić, takiego pola z dobrymi postaciami, to ja będę super zadowolony. No ale dobrze robione składy, no co tam mam powiedzieć. Klocki takie sobie, nawet bym powiedział, że bardziej niż słabe. To też są fajne wojny. No, super! Rewelacja! Mega się cieszę. Chyba sobie sam drugi raz to oglądnę. Zobaczmy, co mamy dalej. Ons. Kolejny świr wariat. <laughs> Kim ja bym tu mógł? Mógłbym tak, mógłbym raz i mógłbym... Na pewno mógłbym też Kunczenem, żeby się oczyszczać ze statusu. Żółty. <laughs> Pokaż mi, kogo ty tu jeszcze masz. Przydałoby się też jego oczyszczać ze statusu. To damy Sabinkę też na wszelki wypadek. Jak nam ten świr będzie co chwilę odpalał.
No poczekajcie, damy inaczej. Nie, zostawimy tak. Czekajcie, czekajcie. Ja bym tu zielonym poszedł. Mimo wszystko chyba. Raz, dwa, trzy. Z czego... I tu Sabinkę bym dał. Tak bym chyba uciekł w taką retorykę. Tu bym dał 30. Tak. Chyba tak bym spróbował pokonać tego świrka, a tu bym dał 24. No zobaczmy. Zielony i fioletowy. Czy coś tu się wydarzy? No wydarzy się to, że nie mam ani zielonego, ani fioletowego. Za to mamy żółty, niebieski, czerwony, wszystkie inne kolory tęczy, ale nie te, których potrzebuję. A najbardziej potrzebuję fioletowego, bo jak mi odpali teraz ten, to on będzie mi zadawał po 400 obrażeń na turę. Na szczęście nie odpalił, ale odpaliła kara. I to też jest zła wiadomość. Ale dobra, możemy ściągnąć sobie tak. I możemy uderzyć tym Stanisław. Kogo on mi tutaj? Tych dwoje mi tutaj on. No dobra. Poczekajcie jeszcze chwilę. Bera. 200 obrażeń wszystkim przeciwnikom, więc wykończymy Berę. Niech nam Bera nie doskwiera, ale dajcie mi fiolet, błagam. Jest. Fiolet jest. Dobra informacja. Ty sobie wszedłeś, ok. Nie przeszkadzasz mi specjalnie. My sobie zrobimy to tak i miejmy nadzieję, że to wystarczy. Wystarczyło. Świetnie. Bardzo świetnie. Oczyśćmy status. Ach, tam mogłem stworzyć diamencik, ale nie stworzyłem. Mówi się trudno. Pozbawimy się w tej chwili kary. Znowu się naładujemy. Niczym wikary, pozbywając się kary. Kolejny ons padł. No, całkiem nieźle to wygląda. Póki co. Tylko że kończą mi się dobre postacie. I to jest minusik. Zostały mi dwie i moim zdaniem ten jest trudniejszy. Chociaż to na dwoje babka wróżyła, bo tu ma niby stare postacie, ale same szybkie, więc jak ja nic nie zrobię, a oni odpalą, to ja będę w czarnej dupie, zwłaszcza że tu wejdzie osłabienie, niezależnie czy od niebieskiej sarni, czy od Wiviki, w kapeluszu tudzież cylindrze, to potem jak mnie walną Horgalo Azlary, to też się nie pozbieram.
Ale tu atak. Zdecydowanie Sabina, chyba już ostatnia moja. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Sabina. Może spróbujmy tak. Słaby Krampus. Nie, Krampus nie. Tu nie będziemy Krampusa dawali. Chociaż może... No dobra, dajmy Krampusa. Słaby Krampus. <laughs> Pokażcie, co my tu mamy. Dane o wrogu. Tam też jest Krampus, cholernik jeden. Krampus. Co ja bym to jeszcze mógł wykorzystać? Mógłbym tego świra dać, żeby ich zablokować. Mógłbym tego dać. I mógłbym tą dać. Spróbujemy tak pocisnąć. Tu damy 30. Zdecydowanie. Tu damy 14. Wymień, oczywiście, że tak. Krampus, jakie ty masz statystyki? 700, 1300, to taki jesteś średnio cienki. Wywalimy ciebie. I za ciebie, mój drogi kolego, wsadzimy też jakąś unikaczkę, ale żółtą tym razem. I to będzie Inari. Proszę bardzo. Może to coś pomoże. Jak widzę, to był nie najgorszy ruch. Gdzie ta menda będzie mi tu leczyła? Jakiego ja koloru? Ja niebieskiego potrzebuję, a kompletnie nie mam niebieskiego. To jest jakaś masakra. Antynniebieski kolor. Jakby gra się uparła i powiedziała, nie dostaniesz niebieskiego koloru. Nie zasłużyłeś na niego. Łosiu, super ktosiu. Tu mnie jednak zablokowali. To słabe. Zielonego nie potrzebuję, ale on się robi. Nic tu nie ugram moi mili. Nic, po prostu nic. Moja kluczowa postać, czyli Miki, który miał tutaj mi blokować wszystkich, jest sam zablokowany. Nic on nie wymyśli. Niebieskiego nie ma. Lecą wszystkie inne kolory, zielone, czerwone, a tutaj nic. Akurat jak miał odpalić Azlar, to się wyłączyła osłona. Świetnie po prostu. Bosko. Po prostu bosko. No dobra, ale nie można cały dzień na farcie lecieć, nie?
Tak, to jest dobry moment, żeby zwiać. I nie wyjść z zerem, tylko z jednym punktem. <laughs> Ha, ha! Spróbujemy jeszcze raz tego świra, ale ja go nie pociągnę. No muszę spróbować, no co mam zrobić. Raz. Dobra, raz, dwa. Trzy. Na zdrowie. Zaczyna mi tu brakować lekarzy, widzę. Cztery. Jeszcze mam na jedną walkę. I kogo tu, kogo tu, kogo tu? Może tego damy. Może tak spróbujemy pójść. A nuż widelec. Oni są cięcy jak po prostu mydło wpłynie. Ale może to na tę grę jakoś dobrze wpłynie. Fiolet. Musiałbym fioleta dostać. No i proszę cię. Proszę ja ciebie. Raz. Dwa. Jest ok. Co mi się poładowało? Ha! Nie poładował mi się mój kluczowy zawodnik. Zakaź ich tam, zakaź ich. Miałaś ich zakazić, a nie po prostu mnie... No muszę to zrobić tak, żeby mysnęło tą żółtą, żeby ona nie odpaliła. Dobrze. Dobra, teraz tak. Zróbmy to tak i tak. Miejmy nadzieję, że oczywiście tarcza many się odpaliła, bo jak żeby mogło być inaczej. To jest norma. Przy babci mróz. O, szmacina, no. Słuchajcie, to jest jakieś święto lasu. Babcia nikogo nie uzdrowiła. To się nie stało właśnie. To się nigdy nie dzieje, a teraz się to wydarzyło. Gra się popsuła. <laughs> Gra się ewidentnie popsuła. Jeszcze raz odpalę tego wariata, mimo że nie użyję mi mieczyka. Holender, tu już mi się zrobiło. Babina dalej jest, ale nic nie kombinuje. My se ściągniemy z nich umki. Przywalimy truciem. Cholera, teraz tym trzeba było najpierw tym, bo ten ma trucie, te trucia by się zastąpiły teraz. Trudno. Zresztą to już nic nie zmieni. Teraz to... No i co? I za drugim razem poszło. Nie ma co się poddawać normalnie. Poszło. Elegancko. Czy jeszcze dwa ataki, czy jeszcze jeden? Jeszcze jeden atak, czyli akurat pięciu było.
Atak. I tu sobie damy, ponieważ mamy zmasowany atak przeciwnika, więc ja tu sobie na tą okazję trzymałem jedną postać. I tą jedną postacią jest Ferrand, <laughs> który, mam nadzieję, kontrami przeciwników wykończy. Dobra, dajmy sobie to tak. Tu mamy czerwonki. Co ja tu mogę jeszcze podawać? W zielonych nawet mam tutaj grubo. Może tak. I może coś jeszcze? O, tu mam tego wariata jeszcze. Zobaczmy, co jeszcze mamy w niebieskich. Bo tu tych postaci się ostatnio porobiło. Jest z czego korzystać. Gira nie ma sensu, bo oni tak obszarowo walą. Żółty. Tylko tu mi brak jakiegoś dobrego lekarza. <laughs> Fioletowy. Kurde, damy radę tak pocisnąć? Myślicie? Myślicie, że damy radę? No to co? No to sprawdźmy, nie? Czy damy radę. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Och, 54 za tego jednego było Ijana. Nieźle. Jest zielony, to jest dobrze. Nie ma czerwonego, to jest bardzo źle, bo jednak kluczem do mojego zwycięstwa to jest kolor czerwony. Nawet nie za bardzo mam co zrobić. Mogę wykonać tylko jeden ruch. Nie lubię takich sytuacji. Bardzo ich nie lubię. Ale za to lubię takie sytuacje. Gdzie poleci mi zaraz czerwony, tak? Poleci czerwony czy nie poleci? Gdzie jest mój czerwony? I tu chociaż zielony niech wejdzie. Dobrze, zielony wszedł, ale gdzie jest czerwony? Jeszcze raz go odpalimy. Tu póki co mi robotę zrobił. Aj, aj, aj. Dobra, wywalamy tego, bo on mocno wali za pierwszym załadowaniem. I jest, poszło. Jest czerwony, ale ten już się załaduje, drań. No właśnie, to jest to, o czym mówiłem. Kurza, burza. Oni mnie tu wykończą zaraz jak młodego. Bo tu się nie załaduje tym jednym, niestety. Choćbym się skichał. I tu pojedzie teraz tu, a teraz pojedzie mi ten i ten. Się naładuje. Ciach. I jest po mnie. Tu, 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 tu. Plan był niezły. Gdyby był czerwony, to by był zamieciony. Ale nie sądzę, żeby mi ktoś tu przeżył. Pierwsze walnięcie i drugie walnięcie będzie teraz od Azlara. Walnięcie z palnięciem. Zobaczcie, ciach. Ho, ho. Tu już nic nie wymyślimy. Możemy tylko tej pannie troszkę. No zabrakło szczęścia w tym akurat podejściu.
Mówi się trudno, więcej nic nie jestem w stanie zrobić. Przynajmniej nie w tej wojnie, może w następnej. Ach, Marek się rzucił jak szczerbaty na suchary. Od razu czekał, czekał, żeby coś dobić, nie mógł się doczekać wcześniej. Dobra, najlepsi atakujący. Gdzie my tu jesteśmy? 200 punktów jest zrobionych. 215. Nie ma tragedii. No, czołówka ich, ale zobaczymy. Na razie prowadzą, ale to jeszcze nie jest koniec gry. Oni mają 9 ataków, my 27. Jest szansa, godzina do końca. No dobra, poczekajmy tę godzinę i zobaczmy, co nam się tu uda wymyślić. Jakimś cudem odnotowaliśmy zwycięstwo na wojnie i nawet nagrodę niczego sobie z tego, co widzę. I to zwycięstwo, rzekłbym, że spokojne, bo 5800 do 5350. Wszystkie ataki u przeciwnika oddane. U nas jeden nieoddany, jakiś rodzynek. Złoty token epickiego oddziału. Materia natury pięciogwiazdkowa. No powiem wam, że jestem mocno zaskoczony. Pole bitwy i rybitwy. Mój skład obronny się nie sprawdził. Niestety. O dziwo, w pierwszej dziesiątce tutaj górują przeciwnicy, ale podejrzewam, że górują też, <laughs> no właśnie, a właściwie to nawet nie górują, tylko dołują na dole tabeli. Ciekawe swoją drogą. W ogóle 59, więc czyżbyśmy my albo oni mieli jednego przeciwnika mniej. No i tu czerwono, i ten dół czerwony zdecydowanie dał im popalić. Oni mają wszystkich, my też wszystkich. To o co tu chodzi? Zobaczcie, oni wszyscy, czyli 30 przeciwników, 30 naszych, wszystkie ataki, u nas tylko jeden nieoddany atak, więc każdy zaatakował. Więc moje pytanie brzmi, gdzie się podział 60. zawodnik? Może wy znacie odpowiedź na to pytanie, gdzie jest 60. zawodnik, skoro każdy zaatakował, jest nas 60, a tutaj pokazuje 59. No coś jest ewidentnie nie halo. I powiem... No dobra, zagadka może poniekąd się wyjaśniła, bo mają, widzę, ex-członka i to może być ten jeden członek, którego nie widać, ale wydaje mi się, że na liście z punktami powinien być. Ale go nie ma. A co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Dziękuję, dobranoc.